Dla mnie bardzo ważne jest rozróżnienie y, krytyki filmowej y, od y, dziennikarstwa filmowego czy od recenzenctwa. Y, w przypadku recenzenctwa, dziennikarstwa filmowego, y, film traktowany jest po prostu jako towar. Y, w tym wypadku dziennikarz y, występuje jako pośrednik pomiędzy producentem towaru a konsumentem, kupującym. I jest kimś w rodzaju rzeczoznawcy, czyli kogoś, kto ocenia stosunek jakości do ceny, zgodność reklamy z faktycznym obrazem, który, który widzimy w sali kinowej, i coś, co można nazwać parametrem jakości tego produktu. Po drugiej stronie barykady jest to, co nazywam prawdziwą krytyką filmową, czyli pisaniem o filmie, który traktowany jest jako dzieło sztuki. Nie jako towar, tylko jako dzieło sztuki. Dzieło sztuki nie służy niczemu i nikomu poza sobą samym. Jeżeli zapytamy, do czego służy dziewiąta symfonia Beethovena, to zadamy pytanie bezsensowne po prostu. I w tym wypadku krytyk filmowy jest kimś, kto daje świadectwo swojego zachwytu albo buntuje się, sprzeciwia się czemuś, co, co godzi w jego wrażliwość. Dzisiaj, jeżeli szukam czegoś w krytyce filmowej, to szukam niezależności myślenia, tej prawdziwej, nieprzekupnej, czasem właśnie buntującej się przeciwko samemu sobie, która jest dla mnie znakiem prawdziwej wrażliwości. To znaczy, że ktoś po obejrzeniu filmu potrafi przekroczyć samego siebie, przekroczyć swoje uprzedzenia intelektualne, stereotypy, którymi operuje, <clears throat> stereotypami operują nawet najwytrawniejsze i najbardziej subtelne umysły. Nie znoszę krytyki filmowej, która jest przewidywalna, krytyki ideologicznej. Jak czytam tekst lakanisty albo marksisty, to ziewam po pierwszym zdaniu, ponieważ wiem, co będzie w ostatnim. Nie interesuje mnie to, odrzucam to po prostu. To jest ten problem, który mają Amerykanie z takim kierunkiem, który się nazywa creative writing, prawda? Nie można kogoś nauczyć pisania wielkich powieści, można kogoś nauczyć pisania przeciętnych powieści, można, można go nauczyć, jak się zabierać do pracy, jak, jaki robić research, na co uważać, jakie są błędy najczęściej yy, popełniane. Yy, to może być przedmiotem nauki. Natomiast yy, Bycia dobrym krytykiem nie można nauczyć, bo tutaj potrzebny jest talent. O tym mówiła pani profesor Nuczyńska, że krytyka filmowa jest rodzajem twórczości, i, a twórczość wymaga talentu. Tego nie można nauczyć. Natomiast można buntować studentów, można pokazywać, jak, jakie są pułapki myślenia stadnego, jakie są pułapki pewnych mód intelektualnych, czasem yy, yy, ubierających się w szatki nonkonformizmu, anarchizmu. Yy, to są też mody, to są też, yy, to są też formy myślenia stadnego. I nie wiem, czy, czy filmoznawstwo dzisiaj uczy yy, takiej buntowniczej postawy. Nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Jestem absolutnie urzeczony tą ideą. Wydaje mi się, że to jest fantastyczny pomysł. Ja w ogóle nie spotkałem się z takim drugim takim festiwalem na świecie. Wydaje mi się, że bardzo tego brakowało, że to podnosi skokowo samoświadomość ludzi piszących o filmie i że robicie fantastyczną robotę. Naprawdę, gratuluję tego.